Siema, dziś taki odcinek, jak coś to nie jest to jakieś granie PvP, Minecraft w ogóle, bla bla bla. Nie jest to żaden powód do Minecrafta, tylko szybkie omówienie, co będzie się działo na 100 subskrypcji. No bo to jak dla mnie będzie to największy możliwy próg, dosłownie. Największy możliwy próg. Więc pewnie się zastanawiacie, co na niego będzie zrobione. Pewnie się nie zastanawiacie, ale dobra. Na początku powrócę do Sandboxa, z którego nagrałem odcinek pokaz gry, który się przyjął całkiem nieźle jak na tamte czasy. Chociaż 6 wyświetleń to nie jest najlepsza liczba. To umówmy się, to nie. Na fakt był to nudny 16-minutowy odcinek z tego, co się tam będzie działo. Myślałem, że do tej serii, że zrobię jakąś serię z tego, ale z tego co widać było to zbyt trudne, żeby było w ogóle możliwe. Więc no niestety z tego to nic nie wyszło, ale właśnie po tym pierwszym moim krokiem, po tych 100 subskrypcjach będzie właśnie, to będzie taki specjal długotrwałowy, będzie trwał łącznie pewnie z miesiąc, dwa, a nie, że jeden odcinek od razu. Końcowy odcinek to będzie jakaś miniseria na 90%. No to co, tak to wygląda. Jest na początku Sandbox, później powrócę do starego Brawla, czyli tych filmów, wiecie, których miniaturka polegała na tym, że robię zdjęcie i dodaję tam jakieś napisy, bo później zacząłem robić takie, że po prostu robiłem screena i nara. No tak to wyglądało. Gdyby coś, to mnie troszkę boli gardło, jestem jeszcze tak lekko pochorowany. No to ale wygląda to już lepiej niż wczoraj, bo miałem oczy takie dziwne. Bolało mnie, jak patrzyłem na światło, bla bla bla. Dobra, skończę już gadać o tym. Ech. Po tym powróceniu już na dobre zrobię się w Minecrafta. Oczywiście dalej będę wpuszczać shorty z Lego czy Titanica. Trójkę nagram możliwe, że jutro czy pojutrze. Przepraszam także za taką nieaktywność na kanale, no ale na początku nie miałem czasu wpuścić filmów, później właśnie się pochorowałem i... A w weekend nie miałem także czasu, więc po prostu jest idealnie. No tak zwane... No S, no. Więc nie pojawiał się dlatego film, ale przejdźmy. Sandbox, stary Brawl, a następnie... No to Minecraft, no dobra, już Minecraft, na przykład właśnie to RGMC by było także dosyć fajne do zrobienia.
No nie tylko oczywiście RGRC, żeby nie było, to nie tylko RGRC, ale także jakieś inne serwery, single player, tak dalej, tak dalej. Naprawdę mi nie przeszkadza granie w Minecrafta, tylko mi się po prostu taka znudziła, brak kolegów, którzy mogliby grać. Jeszcze w ogóle nie mam kolegów, tylko no tylko właśnie problem jest z tym, że to czy się nie chcą grać w Minecrafta, no ale. No więc, no tak to wygląda ogólnie. Dlatego nie nagrywałem go. A teraz właśnie sobie powrócę z jakimś single playerem, jakimiś tam challenge'ami. Z tego głównie mój kanał powstał z nagrania sobie jednoosobowa, a nie z kimś. Chociaż granie na serwerach także. Więc na początku będzie jakieś na ziemię, nie na ziemię, inne takie. Później będzie Hypixel Pit, prawdopodobnie. Następnie jakieś tam mniejsze minigierki. I tak dalej, i tak dalej, tak będzie to wyglądało. W końcu ten. No po około miesiącu nagrywania i mi się wydaje, że tak koło 15-20 filmach z Minecrafta, dwóch, trzech z Sandboxa, czterech, pięciu z Brawla. No zakończę ten cały specjal jakąś miniserią. Nie wiem jeszcze do końca jaką, ale prawdopodobnie będzie ona po prostu jakieś... No taka seria typu na przykład, nie wiem, gram ze kolegą czy coś. Nie wiem. Jeszcze spróbuję wyczaić te live i może specjalem na to będzie mój pierwszy live. Specjalem takim ostatecznym na 100. Oczywiście Titanic będzie się dalej pojawiał, te shorty z Lego, na których się ostatnio wybiłem, też będą się pojawiały. No, to Apple, zrobiłem tam 4 odcinki, do tego już raczej nie powracam. Nie mam zamiaru, przynajmniej do Apple'a. Może sobie coś tam jeszcze pogram, Geometry Dasha, że jeszcze nagram, zrobiłem swój poziom, mogę go pokazać. No i co, no takie omówienie tego całego specjalu na 100 subskrypcji to jest. Naprawdę nic więcej nie zamierzam robić. Dosłownie nic poza tym. Po tym to akurat nie wiem, co będzie, pewnie będą to jakieś shortsy, Titanic i może także będą jakieś gry. Chociaż naprawdę era gier u mnie się powoli tak kończy. Jeszcze spróbuję wyczaić sobie nagrywanie z Age'em, bo z jakiegoś powodu nie mogę sobie Age'a nagrywać. Age of History 2. Ech, więc mam jeszcze prywatną aferę, nie powiem jaką, nie nagram z niej żadnego filmu. Ech.
Co tak naprawdę to ja mam jeszcze plan związany ze szkołą, bo próbuję się dostać do jednego zatajonego miejsca. Nie wiem, czy z tego będzie film, raczej nie. Ale tak bardziej już prywatnie bym tak powiedział nieco. To powiedziałem. Nie ma tak naprawdę nic na przeszkodzie, żeby ten specjal zrealizował teraz, ale wolę, żeby to było naprawdę na 100 subskrypcji. A jeszcze zrobię specjal na 90 subskrypcji jako taka ostatnia dziesiątka przed setką. Będzie... Nie wiem, co to za bardzo będzie. Na 90 to będzie coś... Będzie z IRL-u. Tylko oczywiście bez twarzy, jak zwykle. No bo naprawdę nie mam zamiaru pokazywać twarzy. Face Reveal będzie prawdopodobnie na... No, może za 10 tysięcy subskrypcji, jeśli przed tym nie odejdę z YouTube'a. To to będzie na 10 koła. Może 50. Nie wiem jeszcze. Jak wiadomo, nigdy nic nie wiadomo. No ale tak to będzie mniej więcej wyglądało. Na początku Sandbox, jeden film, później stary Brawl, jeden film, znowu ten, kilka ze Sandboxa jeszcze, te kilka filmów z Brawla, no. Następnie powrót do Minecrafta. O ja już w sumie nie powróciłem, grając z niego właśnie w tle. Co nie zmienia faktu, że jednak bardzo przyjemnie mi się teraz zaczęło grać tego Minecrafta. Więc powrót będzie duży prawdopodobnie. Bo nie wiem, 20-30 filmów to jednak sporo, patrząc na to, że ma być 160. No i po tych 2-3 miesiącach nagrywania z tego wszystkiego, z powrotem może dalej będę prowadził Minecrafta, Stars, Sandboxa, cokolwiek tam innego. A może się na coś innego przerzucę jeszcze. Nie wiem. Titanic oczywiście, tak jak mówiłem, pojawia się dalej. Do widzenia. Miał być 5-minutowy film, wyszedł 8-minutowy. Nie wiem, po co ja to tak przedłużam zawsze takie filmy, komentary. No nie wiem czemu. Miał być koniec, a jednak nie ma końca i tak robi się film 2 razy dłuższy niż planowałem. No ale to no, tak jak mówiłem, na tyle. Sandbox był, Minecraft, później nie wiem co. No i to na rano, jak za 9 minut. Do widzenia.